Siemanko. Dzisiaj teoretycznie praktyczne zadanie z procentów. Oczywiście o ile będziecie zajmować się stopami metali. I tak zmieszano dwa stopy metali. Jeden czterokilogramowy o zawartości dwadzieścia pięć procent miedzi i drugi sześciokilogramowy o zawartości czterdzieści procent miedzi. I teraz pytanie, ile w tym nowym stopie znajduje się miedzi procentowo? No i tak na początek, znając udział procentowy miedzi w tym stopie pierwszym, możemy obliczyć udział wagowy, więc dwadzieścia pięć procent to zero przecinek dwadzieścia pięć i razy cztery kilogramy, czyli masa całego stopu. zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli jedna czwarta razy, razy cztery, czyli cztery pierwsze, więc czwórki się skrócą na jeden i jeden, co daje jeden kilogram. Co oznacza, że w czterech kilogramach pierwszego stopu znajduje się jeden kilogram miedzi. I tak samo trzeba zrobić z drugim stopem, czyli zamienić udział procentowy miedzi na udział masowy. czterdzieści procent to zero przecinek cztery razy masa drugiego stopu sześć. I to jest równe. I cztery dziesiąte można zapisać w ułamku zwykłym. Razy sześć, sześć pierwszych, co daje sześć razy cztery, dwadzieścia cztery. dziesięć razy jeden, dziesięć, a w ułamku dziesiętnym to będzie dwa przecinek cztery kilograma, co oznacza, że w sześciu kilogramach drugiego stopu znajduje się dwa przecinek cztery kilograma miedzi. I teraz jeśli zmieszano te dwa stopy, to znaczy, że waga całego nowego stopu wynosi cztery kilogramy plus sześć kilogramów, co daje dziesięć kilogramów, a udział masowy miedzi w nowym stopie to jeden kilogram plus dwa przecinek cztery kilograma, co daje trzy przecinek cztery kilograma. I teraz, żeby zamienić udział masowy miedzi na udział procentowy, wystarczy masę miedzi podzielić na masę całego stopu, co daje zero przecinek trzydzieści cztery. A to oznacza, że udział procentowy miedzi to trzydzieści cztery procent. Dzięki za uwagę.